Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Jurassic World Evolution dwa oczywiście. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nową atrakcję, która pojawiła się w grze w nowej aktualizacji, darmowej aktualizacji. Ale bez zbędnego przedłużania intro i lecimy z materiałem. Zapraszam. Dzisiaj będzie taki szybki odcinek z okazji pierwszej rocznicy Jurassic World Evolution dwa i z tej okazji również dostajemy, moi drodzy, małą aktualizację. Co prawda zaplanowałem zupełnie inny odcinek na to, żeby dzisiaj się pojawił, ale skoro wychodzi taka aktualizacja, to dlaczego w sumie by nie? A zatem wyszła darmowa aktualizacja z okazji rocznicy albo urodzin Jurassic World Evolution dwa. A wraz z nią, moi drodzy, dostajemy tyrolki. Można je w dowolny sposób kustomizować, jest to naprawdę bardzo fajny smaczek. Jest to nowa atrakcja do naszego parku. Będzie można sobie oczywiście przejeżdżać tuż nad laguną, ewentualnie tuż nad jakimkolwiek wybiegiem. Niestety nie możemy postawić sobie tej tyrolki tutaj, tak jak sobie stawiamy galerie widokowe do naszej laguny, ale możemy je sobie połączyć razem z ogrodzeniem. Zatem tworzy to wtedy jedną całość. I ma to wtedy naprawdę sporo uroku. Także postawmy sobie to tutaj i wtedy w zależności od poziomu, od wysokości terenu, to ta linka również się obniża. I wtedy im bliżej one są, no to jest zachowany mniej więcej ten sam poziom, prawda? Ale jak im bardziej oddalamy, tutaj jest nasz punkt startowy, ta pierwsza tyrolka. I ona wtedy dostosowuje się do tego, do naszej drugiej y, platformy, tyrolki, coś na tej zasadzie. Zatem jak widzicie, tutaj mniej więcej teren jest dosyć płaski, ale mimo to, żeby oni mogli zjeżdżać, tak, no to to z automatu tamta pierwsza musiała być wyżej, żeby można było zjechać, prawda? W ogóle to nam chyba też daje widoczność dinozaurów, z tego co mi się wydaje. A przynajmniej powinno tak być. Oczywiście, że daje nam widoczność dinozaurów. Jest! Jedzie! Woohoo! Um, jakby to powiedzieć, są dosyć średnio zabezpieczeni. Po prostu na tym siedzą, nie? Nie ma tu żadnych szerków, no generalnie B H P leży. Ale generalnie fajnie to wygląda. Nie mogę powiedzieć, bo naprawdę jest to spore urozmaicenie do parku. Podoba mi się, fajny pomysł. I teraz wyobraźcie sobie, że zjeżdża sobie taki gość i nagle mamy Ej, generalnie przejeżdżając na tej takiej tyrolce i wycza- jeżeli któryś z tych gości y, wyczai moment, jak mozazaur akurat też skacze po, po rekina i, i widzi pod nim otwierającą się paszczę mozazaura, no to ja bym generalnie miał na jego miejscu pełne gacie. Także adrenalina naprawdę wtedy by działała, atrakcja moim zdaniem naprawdę spoko. A zobaczcie, jak one często w ogóle jeżdżą. Ej nie, naprawdę fajny pomysł, bardzo mi się to podoba. Naprawdę pomysł jest jak najbardziej spoko. Mam nadzieję, że wam również się to podobało. Tak więc jeżeli, mój drogi widzu, tobie również się to po-, oczywiście podoba, zostaw łapę w górę, subskrybuj kanał, a my widzimy się w następnym materiale. Na razie, trzymajcie się, piąteczka.